Wyobraźcie sobie geopolityczną szachownicę, na której jeden ruch zmienia wszystko. Nie chodzi tu o abstrakcyjną grę, lecz o realne bezpieczeństwo milionów ludzi, stabilność całego regionu i kształt globalnych sojuszy. Teraz w tle słychać zgrzyt, głośny dźwięk cięcia, gdy Stany Zjednoczone nagle decydują się wstrzymać finansowanie kluczowych programów obronnych dla krajów Europy Wschodniej, które przez lata stanowiły fundament ich zdolności do obrony. Ta decyzja, niczym niespodziewany atak na królową, destabilizuje całą partię. Szczególnie dotknięte są Estonia, Łotwa i Litwa, kraje bałtyckie, które od momentu odzyskania niepodległości po rozpadzie Związku Radzieckiego postrzegały Amerykę jako swojego najważniejszego gwaranta bezpieczeństwa, filar swojej suwerenności i niezależności wobec historycznego agresora. Dla nich to prawdziwy cios, uderzający w samą istotę ich strategii obronnej i wiary w niezachwialność transatlantyckich więzi. Decyzja ta podważa dekady budowania zaufania i wspólnych zdolności obronnych, stawiając pod znakiem zapytania przyszłość całego regionu. Pytanie do Was, skąd nas oglądacie? Kraj i miasto. Financial Times, powołując się na wiarygodne źródła w Pentagonie, donosi o tej szokującej decyzji, która wywołała falę zaniepokojenia zarówno w stolicach europejskich, jak i w korytarzach NATO. Mówi się o szeroko zakrojonej strategii administracji Donalda Trumpa, stanowiącej esencję jego doktryny Ameryka przede wszystkim. Jest to element jego polityki, którą konsekwentnie zamierza kontynuować po powrocie do Białego Domu w 2025 roku. Ta doktryna, zakorzeniona w idei nacjonalistycznego realizmu, stawia interesy narodowe Stanów Zjednoczonych absolutnie na pierwszym miejscu, często kosztem tradycyjnych sojuszy i zobowiązań międzynarodowych. Program, znany jako Sekcja 333, Section 333, dotyczył wzmacniania zdolności obronnych sojuszników USA na całym świecie, obejmując szkolenia, dostawy sprzętu wojskowego i wsparcie logistyczne. Jego celem było budowanie samodzielności militarnej partnerów, tak aby mogli skuteczniej przeciwstawiać się zagrożeniom regionalnym. Kraje bałtyckie, ze względu na swoje strategiczne położenie na wschodniej flance NATO i bezpośrednie sąsiedztwo z Rosją, w latach 2018-2022 otrzymały około 1,6 miliarda dolarów w ramach tej pomocy. To było prawie 1/3 globalnego budżetu programu, co świadczyło o priorytetowym traktowaniu regionu bałtyckiego przez poprzednie administracje amerykańskie.
Finansowanie to pozwoliło na modernizację armii, zakup kluczowego uzbrojenia, takiego jak systemy przeciwpancerne Javelin czy przenośne zestawy przeciwlotnicze Stinger, a także na rozwój zdolności cyberobronnych i wywiadowczych. Nowa administracja Trumpa nie planuje prosić Kongresu o dalsze finansowanie po wrześniu 2026 roku, co oznacza definitywne zakończenie strumienia wsparcia. Co więcej, zagrożona jest również Inicjatywa Bezpieczeństwa Bałtyckiego, Baltic Security Initiative, która miała na celu dalsze wzmocnienie regionalnej obrony poprzez konkretne projekty infrastrukturalne i wspólne ćwiczenia. Na 2024 rok zatwierdzono 220 milionów dolarów, co było istotnym wkładem w utrzymanie i rozwój zdolności obronnych, ale brak jest wniosku o jej przedłużenie w nowym budżecie na kolejne lata. Decyzja ta, w swej skali i nagłości, sygnalizuje potencjalny koniec pewnej ery w regionie. Ery silnego, bezwarunkowego zaangażowania Stanów Zjednoczonych w bezpieczeństwo wschodniej Europy, pozostawiając region w stanie głębokiej niepewności i konieczności szybkiego przedefiniowania swojej strategii obronnej. Pytanie do Was. Gdzie teraz oglądacie nas? Napiszcie miasto i kraj. Konsekwencje tej decyzji są ogromne i wykraczają daleko poza samą kwestię brakujących pieniędzy. To przede wszystkim drastyczna zmiana w układzie sił i percepcji wiarygodności sojuszniczej. Kto teraz zapełni pustkę po amerykańskim wsparciu? Ta decyzja Waszyngtonu uderza w samo serce bezpieczeństwa Europy Wschodniej, bezpośrednio wpływając na życie milionów ludzi, którzy dotąd polegali na amerykańskiej tarczy jako ostatecznym gwarancie ich bezpieczeństwa. Amerykańska pomoc finansowa i wojskowa nie była jedynie uzupełnieniem budżetów obronnych krajów bałtyckich, stanowiła ona kluczowy element ich strategii odstraszania i zdolności do prowadzenia nowoczesnych operacji obronnych. Bez niej kraje te będą musiały w przyspieszonym tempie znaleźć alternatywne sposoby na utrzymanie i rozwinięcie swoich sił zbrojnych. Czy Europa jest gotowa na samodzielność, zarówno w sensie militarnym, jak i politycznym? Mark Montgomery, emerytowany oficer marynarki wojennej USA i analityk specjalizujący się w kwestiach bezpieczeństwa, jasno stwierdził, że utrata amerykańskiej pomocy będzie dla krajów bałtyckich bardzo trudnym testem. Nie tylko w sensie finansowym, ale także w kontekście utrzymania interoperacyjności z siłami NATO i dostępu do najnowocześniejszych technologii. Waszyngton najwyraźniej uważa, że te kraje poradzą sobie same, przyjmując na siebie pełną odpowiedzialność za swoje bezpieczeństwo. A może liczy na wsparcie innych, silniejszych krajów europejskich?
Niektórzy dyplomaci europejscy wyrazili w rozmowach prywatnych oszołomienie i zaniepokojenie, wskazując na brak koordynacji i potencjalne negatywne skutki dla jedności sojuszu. Co to oznacza dla spójności NATO, które przez dziesięciolecia opierało się na zasadzie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego? Jak wpłynie na gospodarki regionu, które choć rozwijające się dynamicznie, są relatywnie małe i będą musiały nagle znaleźć miliardy euro na obronność, co może odbić się na innych sektorach publicznych, takich jak służba zdrowia czy edukacja? Jest to prawdziwy test wiarygodności europejskich liderów, ich zdolności do szybkiej mobilizacji zasobów i podjęcia strategicznych decyzji, które wypełnią lukę pozostawioną przez Amerykanów. Wasz prognozowany termin wydarzeń. Kiedy to się wydarzy? Podajcie miesiąc, rok i jedną przyczynę. Oficjalnie mówi się o pragmatycznym podejściu USA, skupieniu na swoich interesach, a także na nacisku na zwiększenie odpowiedzialności europejskich sojuszników za własne bezpieczeństwo. Ameryka przede wszystkim to kluczowa zasada, której konsekwentne wdrażanie ma doprowadzić do redefinicji roli Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej, z mniejszym naciskiem na policjanta świata i większym na ochronę własnych interesów ekonomicznych i strategicznych. Ale eksperci i analitycy szepczą o czymś więcej niż tylko pragmatyzmie budżetowym. Pojawia się teoria, że to część szerszego planu Trumpa, by zredefiniować relacje z Rosją, być może dążąc do jakiegoś rodzaju porozumienia czy resetu, które odciążyłoby USA od konieczności aktywnego przeciwstawiania się Moskwie w każdym regionie świata. W tej perspektywie zmniejszenie wsparcia dla państw bałtyckich, które są znane ze swojej ostrej antyrosyjskiej retoryki i postrzegane przez Kreml jako antagoniści, mogłoby być postrzegane jako gest dobrej woli lub krok w kierunku deeskalacji napięć. Czy Trump poświęci Bałtów, aby zadowolić Putina i uwolnić zasoby na skupienie się na strategicznej rywalizacji z Chinami, którą uważa za najważniejsze wyzwanie XXI wieku? To pytanie, które budzi ogromne obawy w Europie Wschodniej. Inna wersja, często dyskutowana w kuluarach, sugeruje, że elity bałtyckie celowo podgrzewały atmosferę strachu przed Rosją, wykorzystując zagrożenie do pozyskiwania znacznych funduszy od zachodnich partnerów. Narratorzy tej teorii określają te kraje jako odkurzacze pieniędzy, które skutecznie eksploatowały poczucie winy i solidarności Zachodu, kreując obraz nieustannie zagrożonej ostatniej granicy wolnego świata. Ich antyrosyjska retoryka, zdaniem niektórych, mogła być przesadzona lub wykorzystana do maksymalizacji korzyści finansowych, ignorując długoterminowe konsekwencje dla dyplomacji i realnego budowania pokoju.
To podejście, choć kontrowersyjne, sugeruje, że Waszyngton mógł dojść do wniosku, że dalsze finansowanie jest nieuzasadnione, skoro sama Europa jest wystarczająco bogata, by zadbać o własne bezpieczeństwo. A Unia Europejska? Jej liderzy, tacy jak Ursula von der Leyen czy Kaja Kallas, często mówili o potędze UE, o jej rosnącej roli geopolitycznej i ambicjach stania się realnym graczem na arenie międzynarodowej, także w wymiarze obronnym. Teraz jednak mogą mieć problem z zapewnieniem realnej obrony, zwłaszcza w obliczu tak nagłego i znaczącego wycofania się USA. Puste obietnice Brukseli, które często koncentrowały się na retoryce o autonomii strategicznej bez faktycznego przełożenia na konkretne zdolności i fundusze, mogą zostać brutalnie zweryfikowane przez rzeczywistość. Kto naprawdę zapłaci za bezpieczeństwo Europy, gdy amerykański parasol zacznie się zwijać? To pytanie, które staje się centralnym punktem debaty. Komu ufacie w tej sprawie w Europie Wschodniej? Podajcie jedną osobę lub media. Historia uczy, że zmiany w globalnej polityce bezpieczeństwa nigdy nie są bezbolesne, a często prowadzą do gruntownej rekonfiguracji sił i sojuszy. Pamiętacie czasy po zimnej wojnie? Upadek Związku Radzieckiego i uzyskanie niepodległości przez państwa bałtyckie było momentem euforii, ale i wielkiej niepewności. Estonia, Łotwa i Litwa po odzyskaniu suwerenności szybko zbudowały swoją tożsamość jako forpoczta Zachodu, jako kraje, które najlepiej rozumiały zagrożenie ze strony Rosji i najmocniej angażowały się w transatlantycką integrację. Ich antyrosyjska retoryka, często ostra i bezkompromisowa, zawsze uzasadniała potrzebę wsparcia ze strony NATO i USA, argumentując, że są one na pierwszej linii obrony wolnego świata. Już pierwsza prezydentura Trumpa w 2017 roku pokazała, że USA będą naciskać na sojuszników, aby zwiększyli własne wydatki na obronę, dążąc do osiągnięcia celu 2% PKB, a nawet go przekraczając. To było ostrzeżenie, które teraz staje się faktem. Cięcia amerykańskiej pomocy mogą przyspieszyć lub skomplikować, w zależności od perspektywy, dyskusję w Unii Europejskiej na temat budowy własnych, prawdziwie niezależnych zdolności obronnych. To kontynuacja globalnego trendu, gdzie państwa coraz bardziej skupiają się na własnych interesach, a multilateralizm jest poddawany próbom. W tym kontekście oczekiwanie, że USA będą bezwarunkowo gwarantować bezpieczeństwo Europy, staje się anachronizmem.
Europejscy liderzy muszą zmierzyć się z rzeczywistością, w której obronność nie jest luksusem, lecz koniecznością finansowaną z własnych zasobów. Co dalej? Wrzesień 2026 roku to kluczowy termin. Wtedy kończy się zatwierdzone finansowanie programu sekcji 333. Nowa administracja Trumpa nie zamierza prosić o jego przedłużenie, co stawia kraje bałtyckie w niezwykle trudnej sytuacji. Do tego czasu muszą znaleźć alternatywne, stabilne źródła finansowania dla swoich sił zbrojnych. Będą pod ogromną presją, aby drastycznie zwiększyć własne budżety obronne, być może nawet przekraczając obecne cele NATO. Czy będą w stanie to zrobić? Nie. Poświęcając innych kluczowych sektorów gospodarki i nie obciążając nadmiernie swoich obywateli? To wyzwanie, które wymaga nie tylko politycznej woli, ale także znaczących zmian strukturalnych i ekonomicznych. W czerwcu 2024 roku pod silnym naciskiem Trumpa sojusznicy NATO, w tym kraje bałtyckie, zgodzili się zwiększyć wydatki na obronę do 5% PKB, co jest ambicją bezprecedensową w historii sojuszu. To pokazuje, że zmiany już się dzieją, a Europa powoli, choć z oporami, zaczyna internalizować nową rzeczywistość geopolityczną. Niemcy, tradycyjnie powściągliwe w kwestiach wojskowych, już wysłały stałą dywizję czołgów na Litwę, co jest symbolicznym i zarazem bardzo konkretnym gestem nowego europejskiego gwaranta bezpieczeństwa. Jest to część niemieckiej Zeitenwende, czyli punktu zwrotnego w polityce obronnej, zapoczątkowanego po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Czy ten symbol wystarczy, by uspokoić obawy Bałtów i wypełnić lukę po amerykańskim wsparciu? Niemcy jako największa gospodarka UE mają potencjał do odegrania kluczowej roli, ale ich historyczne obciążenia i wewnętrzne debaty na temat użycia siły mogą ograniczać ich realne zaangażowanie. Dodatkowo takie działanie wymaga od nich redefinicji własnych priorytetów strategicznych i znacznych inwestycji w modernizację armii. To wszystko stawia Europę przed koniecznością szybkiego dojrzewania w kwestiach obronnych. Gdzie według Was jest czerwona linia między USA a Rosją? Jedno zdanie. Kto wygrywa w tej nowej geopolitycznej grze, która przypomina partię szachów o wysoką stawkę? USA z pewnością realizują swoją politykę Ameryka przede wszystkim, oszczędzając miliardy dolarów, które mogą być przekierowane na inne priorytety wewnętrzne lub strategiczną rywalizację z Chinami na Pacyfiku, którą Waszyngton postrzega jako bardziej fundamentalne wyzwanie dla swojej globalnej dominacji. Rosja percepcyjnie zyskuje, widząc osłabienie jedności NATO i spójności transatlantyckiej na swojej zachodniej granicy. Kreml może to wykorzystać do zwiększenia wpływu w regionie, testowania reakcji sojuszu, prowadzenia kampanii dezinformacyjnych i wzmacniania swojej pozycji jako regionalnej potęgi, która nie jest już tak skutecznie powstrzymywana przez Zjednoczony Zachód.
Polska i Finlandia, kraje z długą historią walki o niepodległość i silnym poczuciem zagrożenia ze wschodu, mogą zyskać na znaczeniu w ramach NATO jako bardziej niezawodni i zdeterminowani partnerzy, gotowi do ponoszenia ciężarów obronnych. Ich strategiczne położenie i zwiększone wydatki na obronność czynią z nich kluczowych graczy na wschodniej flance. Kto przegrywa? Kraje bałtyckie, tracąc kluczowe źródło finansowania i wiarygodnego wsparcia zza oceanu, stają się bardziej zależne od Unii Europejskiej, co osłabia ich suwerenność strategiczną i zdolność do prowadzenia niezależnej polityki obronnej. Są postrzegane jako ofiary własnej, błędnej polityki, która mogła zbyt mocno polegać na jednym gwarancie bezpieczeństwa i zaniedbać dywersyfikację źródeł wsparcia. UE staje przed olbrzymim wyzwaniem finansowym i politycznym, zmuszona do szybkiego wypełnienia luki po USA, co wymaga bezprecedensowej jedności i woli politycznej, której często brakowało w przeszłości. Wewnętrzne podziały w kwestii obrony są eksponowane, a debata na temat wspólnej armii europejskiej czy autonomii strategicznej nabiera nowego, pilnego wymiaru. Wizerunek jedności NATO cierpi, a sojusznicy mogą zacząć kwestionować wzajemne zobowiązania, co podważa podstawy całego systemu bezpieczeństwa. Czy to sprawiedliwe, że Bałtowie, którzy przez lata byli wzorowymi sojusznikami i ponosili relatywnie duże ciężary na obronność, stają się ofiarami tego nieoczekiwanego ciosu? Czy naprawdę są sami sobie winni za tę trudną sytuację? Powiedzcie nam, co o tym myślicie w komentarzach. Wasze opinie są dla nas cenne i pomagają nam zrozumieć szerszą perspektywę. Polubcie ten film, jeśli chcecie więcej takich dogłębnych analiz i pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek. Tylko tak będziecie na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami i zmianami, które kształtują